I witamy Was w siódmym odcinku naszego Let's Playa z gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Ze mną jest standardowa ekipie, ekipa, czyli Jonas. No przywitaj się, no Miki.
Siema.
Siema.
I jak zwykle Wrolsz.
Cześć.
Dzisiaj, tak jak obiecałem, będziemy wywozić obornik. Trochę tutaj zastąpiłem Mikiego na początku. Robimy to, staramy się robić to jak najszybciej, ponieważ czas nagli. Ile tam masz tych procent?
czterdzieści siedem.
No to leci, dobrze idzie. Czas mam ustawiony na sto dwadzieścia, aby się jeszcze robił, ponieważ nie mamy go tutaj zbyt dużo.
A jeszcze gnojówka jest. A macie beczkowóz?
Jakbym miał, to przecież by ktoś inny woził. Nie stać mnie, ty dziewięćdziesiąt tysięcy, jak podskoczył hajs za mleko. Kurde, ty zaraz...
No to kup. A niech e, na dwie gnojary i gn, ten i beczka niech jeździ.
Zaraz... Dobra, to puszczę ciebie i kupię... A weź ten. Miki jesteś? Gdzie ty tutaj?
Jestem, jestem.
To weź oczy...
Ja z gnojarą będę latał.
Aha, no dobra, to mi Deutschka zostaw. To ci już mogę kupić, ale musisz wziąć tego, Sejma, nie? Do niej.
Dobra, to weź, bo ja tu dam radę. Nie dam rady samym.
No dobra, no to bierz Deutscha i wynocha mi stąd. Samego Deutscha zabieraj, nie? I jedź do sklepu, kupię ci ją. Ile masz procent?
Yy, dziewięćdziesiąt pięć.
Dobra, to...
Łyżki.
No to odczep tego, chyba że chcesz tą gnojówkę wozić w końcu, czy nie?
Nie, ja będę gnoj robił.
No to Miki, chcesz wozić tą gnojówkę?
No to potem najwyżej.
Dobra, dzięki bardzo, lecę na trzydziestkę.
Daj.
Dobra.
A, mam trochę daleko na tę trzydziestkę.
No wrolsz! Podjedź tym!
Albo na trzydzieści dwa, a na trzydzieści trzy lecę.
Oddaj mi mojego na kolanko.
Czekaj, no zaraz załaduję mu tylko. To ja mam jechać w rolsz tym?
To ja mogę... To ja jadę po gnojówkę.
Gno... Dobra, to Miki zaczep tu pod ten rozrzutnik.
Gdzie ty to jedziesz?
To.
Johna.
No obojętnie, niech wozi na te kupione wszystkie i tak wozimy. Gdzie on to wywiezie, to jest bez różnicy. Ważne, żeby na nasze pola to wywoził.
Mm,
Dobra, jakie to kupiłeś?
Yy, nie wiem, jeszcze tego nie kupiłem.
Słuchaj, to ci powiem, który.
Ej, to ładuj, ładuj Miki, ładuj.
Ile masz kasy?
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć.
osiemdziesiąt dziewięć. To jakiego chcesz? Kup.
Pierwszy, drugi.
No i nie chcę nic mówić, ale tak to się kielczy tu.
Poczekaj, a trzeci.
Co ci się kielczy? Masz pie...
Eku?
Pierwszy ci kupiłem.
Tego małego?
No to... to a ten drugi jest z agregatem.
No to będę z agregatem.
No.
No to sprzedaj to pierwszego.
Dobra, no to jedź już tam do sklepu.
Jadę, jadę.
Aha, jęczmień.
To ja pojadę na dwadzieścia dziewięć.
Dobra, dobra. To gdzie pojedziesz, to wiesz, mi, mi by ta tam gratka, nie?
<laughs> Kurde, szkoda, że u mnie się nie zapisał ten serwer.
Aha, Miki nie gub. No, szkoda, szkoda.
No właśnie się ja hostowałem.
Ale lagi.
Jakie lagi, gdzie lagi?
Gdzie? Jakie lagi, jakie lagi.
Ja teraz miałem.
No ja taką ścinkę miałem też.
Ty, tu więcej jak cztery... Tu więcej jak cztery rozrzutniki, to czuję, że nie będzie, ty. No teraz ścinka jest.
Wow! Aż tyle nie będzie?
Miki. Poobijał go całego, mógł chłop pieszo chodzić. Dobra, dawaj jeszcze jedną łychę i ja lecę. Już nie będzie sto, ale... Jak tam ci idzie, Janek?
Dobrze, dobrze, osiemnaście procent.
Ile przejechałeś pasków?
Mm, raz, dwa, trzy, czwarty jadę.
No to good. Good idea. Szkoda, że nie dodali obornik V dwa.
No, ale w ogóle ci powiem, zrąbali trochę piętnasteczkę. Gdzie Bolo jedzie?
Gdzie ty jedziesz?
Ja jadę tam na trzydzieści dwa.
No gdzie?
Yy, gdzie trzydzieści dwa, co ja gadam? Na dwadzieścia, coś tam, dwadzieścia siedem chyba. Czy tam dwadzieścia sześć? Nie, nie dwadzieścia sześć, co ja patrzę.
dwadzieścia trzy może.
O właśnie. Jeszcze dokładnie nie pamiętam tej mapy, tak.
Ach, tam centymetry, milimetry, po prostu gracja, elegancja, po prostu, nie?
Może byś cofnął, nie?
Co, dali? Aha,
Ale to się napełnia powoli.
Spieszy ci się gdzieś? No ten Sejm nawet nieźle wygląda z tym, z tym rozrzutnikiem.
Ja nie widzę, ile procent jest.
Ła, ale zarzuciło driftem, żem zajechał. Zobaczymy, czy pod górkę to da radę uciągnąć. O Jezu, jak on się ślamarze pod tą górę, dziewięć na godzinę, ty chyba zaraz mi stanie tutaj.
<laughs>
Łe, płynnego jest mało. Nie, więcej jest.
Jest siedemdziesiąt ton. Litrów. siedemdziesiąt tysięcy litrów. Kurczę, nie zakręcę.
No i...
Dziadem. Za duże to jest. Chyba.
Dawaj ty na, jedziesz na...
Na trzydziestkę dwójkę. Nie, trzydziestkę trzecią.
Na trzydzieści dwa, gdzie jest trzydzieści dwa? Gdzie jest trzydzieści dwa?
Trzydzieści trzy.
Nie, na trzydzieści...
Trzy.
No, bo ja jestem na trzydzieści dwa. Gdzie? W lewo! W lewo mówię! Ej, a słyszeliście taki może kabaret? E, na przykład G P S, nie? Prowadzi se, ustawiasz. Za dwieście metrów skręć w lewo. I mówi e, w innych językach, na przykład dziewczyna, e, kochanie, za dwieście metrów skręć w prawo. Facet, kurwa, za dwieście metrów skręć w prawo, debilu.
<laughs>
Ale to w kabarecie to inaczej, nie?
No. Albo jak jedziesz, idioto, to też by było dobre. O kurde, ale oszukałem, nie? Myślałem, że on szerzej sypie.
No. I don't know, I don't know. Czekaj, screena ładnie robię.
Po ciemku jedziemy, żeby nikt nas nie widział.
<laughs>
Weź Janek zapal światło, żebym widział coś.
I tak nie wszystkie pola, tylko będziemy tamte, resztę się nawozem, czy tam wapnem obsypie i już. To, ale ten obornik to szybko z rozrzutnika schodzi w tej z powrotem i będzie po rozrzutniku prawie.
Jezu, dwadzieścia siedem procent jeszcze.
Tak dziwnie nie widzę z kabiny, to gdzie jest skrypt.
Ile jeszcze?
Jeszcze osiemdziesiąt trzy procent dopiero.
O jeny. Co tak panowie cicho siedzicie? Na tamtym odcinku tak wesoło było, a teraz?
Za wesoło. Lag.
Ile tam masz?
Spadek. Kto?
Janusz.
Tak, jeszcze ładuj pięć procent.
Jak tam ci idzie w Rolsz?
Dobrze.
Już coś tam jeździsz po jakimś polu?
Tak, trzydzieści trzy.
Dobra, zaraz tam do ciebie zajadę.
Uwaga, na zakręcie.
Wiesz, co jest dobre? Że jak
Było taki... Sorry, że ci przerywam, nie?
nie musisz później kultywatorować, tylko od razu możesz brać i siać.
No. Ostatnio na Facebooku było coś takiego. I była ta piosenka, gdy znajdziemy się na zakręcie, nie?
No, to też.
Fotoradar, pierdolnie tam zdjęcie. I taki go, go, gościu się odwraca i takie oczy, nie? A to takie to, to dziecko, co z nami będzie, nie?
A bo widzieliście takie śmieszne filmiki, jak policja jedzie, nie? I czekaj, jak to było? Taki fotoradar wycięty i przebrany człowiek, nie?
A no, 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 to widziałem.
Oglądałeś to, ale to zarąbiste tej.
No. Jak tam uciekał przed nimi, nie?
No. Ale spoko, nie?
No. No w następnym odcinku będzie wielkie oranie, nie? Może się uda zebrać więcej osób. By to szybko raz, dwa oborać. Czekaj, Miki obróca się.
Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Wiatr rozpędzi się niebezpiecznie.
Połóż tu.
Ty już masz koniec ten? Ile masz jeszcze tam procent, Jonas?
Ja pięćdziesiąt procent dopiero zużyłem.
Dobra, tak on tu już będzie blisko, to wiesz, ja już polecę sobie, tylko wiesz, postaraj się zagęścić ruchy, nie? O, bo tutaj skromne zasoby widzę już zostały.
Ale lagi, wyłączcie światła.
Wyłączone, aha. Deski połamał.
Co?
W ogóle nie wiem, kto jeszcze robi rozrzutniki w tych, w, w deskach, ty.
Ej, a robiliście może mody do Eee, do trzynastki.
Nie. Nigdy nie próbowałem.
Nie próbowałeś?
Nie, nigdy nie próbowałem, bo nigdy jakoś tak, wiesz, nie ciągnęło mnie do tego.
A.
A ty robiłeś kiedyś?
No, znaczy zrobiłem e, siewnik, agregat, no jakby to nazwać.
Agregat uprawowo-siewny?
E, no, znaczy takie z przodu takie wały, taka kambela, nie?
No.
Zahaczane, a z tyłu siewnik, ale nie mogę tego cholerstwa zaprogramować.
Aha.
I tak to siewnik powiększyłem.
Powiem wam, że nawet z tym, tym z gnojówką się opłaca, bo to ledwo pięćdziesiąt procent mi zeszło, a
A?
A.
tylko że powoli się z tym strasznie robi.
A.
Ile lecisz z tym?
Gdzie piętnaście na godzinę.
Syp tak bardziej na początek, Miki, jest pięćdziesiąt pięć procent. Dobra, lecisz już, widzę ten.
Na dwadzieścia na godzinę jadę.
Czy nas to się nie spiesz, nie? Bo on mi dopiero pięćdziesiąt... O, sto jeden koła już mamy. A idzie kaska za to mleko, ty w następnym odcinku już normalnie kupię wam po traktorze.
Musisz postawić tą.
A, kuku. Wow.
Wiedz-, wiedziałem. Ej, właściwie to jakie te?
Bo musisz postawić myjkę koło krów, bo trzeba będzie umyć.
Ej, pługi to jakie kupujemy? To te? Ile one tu koni? sto pięćdziesiąt koni potrzebują. To te szóstki kupujemy się.
Pokaż, zaraz zobaczę.
Te zielone szóstki chyba, nie?
Tak.
No.
A możesz mi kupić jednego tego Lemkena?
Zielony.
Ty nie pociągniesz tym swoim.
Ja nie pociągnę. Że co, że ja nie pociągnę?
Dobra, już kupiłem cztery.
Czemu cztery, a nie trzy?
No bo nas jest czterech.
No. Kup,
Aha.
kup e, myjkę.
Przecież jest myjka.
Ale tu koło krów.
No dobra, to się zaraz kupi. Dobra, bo teraz jadę już, już yy, Jonas podjeżdżaj.
Nie, mówię, że teraz.
Ile masz?
Ja już dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt jeden, sorry. Źle spojrzałem, ale wiesz, mi tam starczy, nie? Coś tu się chmurzy. Żeby tylko nie, żeby nie padało.
No widzę właśnie.
Prognoza pogody. Pan. Nie, nie powinno przynajmniej.
No.
Ile minut gramy?
Właśnie nie patrzyłem, nie, nie wiedziałem, od której zaczęliśmy nawet.
To ja.
To kto tam ma jakiś czas, coś włączone?
Chyba nie.
Nie, nie włączyłem.
Dobra. To zaraz tutaj coś pomyślimy. Dobra, ty ja narzucę to pole, ty tam to zrobisz i będzie koniec, nie? Jonas zrobi swoje i będzie git.
To jak ja mam jeszcze, ja nawet połowę pola jeszcze nie zrobiłem.
No ja tak samo.
Też. Ja zacząłem z dwóch stron. Ej, a na przykład koło szesnastki to co tam jest?
Koło szesnastki.
Co, młyn?
Farma jakaś.
Nie, nie młyn, tylko ta.
Biogazownia.
Nie wiem, dziewiątkę ci piszę. No, biogazownia.
No widzisz, nawet nie wiem, a strzelałem, a trafiłem, ty.
A farma jest koło dwadzieścia dziewięć.
Tutaj gdzie...
Tak.
Tak, tak, tutaj gdzie jadę teraz.
A to czemu my tu mamy wszystko?
Nie wszystko, tylko do to, co potrzeba.
No bo jak wszystko, jak wszystko? No właśnie. Już normalnie tu...
No stoją przyczepy. Czte, y,
Dwie przyczepy, dwa kombajny. No i tam jest nie...
i,
A siewników nie ma na razie, bo zbieram na większe, właśnie. Jak się za...
Nie, są siewniki.
Ale to do kukurydzy tylko.
No, do kuku.
no ale są.
No, do, do... No, do zboża trzeba będzie kupić.
Hmm.
A ty, jak już teraz pooramy, to już agregatami nie będziemy jeździć, nie? Bo po co? Przecież w, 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 siew, w siewnikach są przecież agregaty.
Nie, no jak chcecie. No.
Tylko rozmyślam tu, jakimi tymi, tymi siewnikami będziemy jeździli. Czy tymi szósteczkami, czy czym?
Czy...
Bo tamte to za duży, to tymi szóstkami trzeba latać.
O, akurat Łukasz się odezwał.
Mi trochę szkoda, że...
Co?
Akurat Łukasz się odezwał, ten, ten, ode mnie, kumpel.
O widzisz. O co się pytał?
Tak, Aro?
No, Aaron. Się pytał, co to jest.
No to w sumie on też jest obornik, to może narobić.
A.
Mi trochę szkoda, że zlikwidowali tą bronę talerzową, co była w jedenastce i trzynastce, ta sześciometrowa. Bo ona była fajna.
Ja tam jej nie używałem zbytnio.
Nie, jest zawsze była.
Ale co?
Ty, dobra, ty ten czas ja zmniejszam, bo nie chcę już mi się kolejnej nocki tutaj, wiecie. Ej, Miki, dużo tam jeszcze tego obornika jest?
Nie.
Ile jeszcze będzie?
Mm, zaraz ci powiem.
Tą gnojarę chyba zapełnimy.
Polecim na skróty. Aha. Ten skrót to mnie trochę dużo kosztował, ale dobra.
Dobra, tu druga gnojara musi przylecieć jeszcze.
Ile tam?
Co musi?
Druga gnojara.
No jadę właśnie.
To dobrze, bo mi akurat tam jeden to się zmieści, już będę miał u siebie całe pole tam.
No nie bardzo.
A u ciebie ten, Jonas, ile tam jeszcze trzeba?
Dobra.
U mnie dopiero jeszcze pół pola nie jest zrobione.
Co ty gadasz?
No.
Dobra, ty to trzeba będzie tam, wiesz, poza odcinkiem dorobić.
U mnie teraz jest może połowa.
No.
No, może jest. Ej, on ma najlepszą borsz, y, robotę.
To się zamień z nim, jak będzie chciał.
W życiu. Nie pasuje.
Aha.
Jeszcze powoli, nie denerwuję się.
Zaraz chyba drugą taką kupię i będę też przylecę tam do ciebie. A nie, nie kupię, mam tylko...
Skąd w ogóle jesteście?
Mam dziesięć koła.
Bo nie wiem. Co?
Ale... Ale o co kama? No województwo czy...
Yy, województwa.
No to wymieniajcie.
Ja Wielkopolska.
No. Za...
Małopolska.
Zachodniopomorskie.
Podkarpackie.
O kurde! Z całej Polski panowie jesteśmy.
Dziękuję.
Wszystko?
No.
<laughs> pięć procent mi wsypał, dobra, to jadę to wyrzucić do tego. Już skończyłeś?
No mi się skończyło już.
A.
Jeszcze pół pola zostało.
Dobra. Ty to trzeba będzie jedną gnojarę sprzedać i kupić ten.
Beczkowo.
No.
Noż ładuj się, gdzie to się...
Tylko ten mój, tylko mój ciągniczek nie da rady, tylko Jonasa, nie?
O, dlaczego mi nie chce chwycić R, żeby się ładował? No jest.
O, tak fajnie screena zrobię teraz.
To ja już właśnie <laughs> skończyłem, wysypało mi się.
Ale zdążyłem zrobić.
Ej, daj się tepnąć tam do was. Dajcie się tepnąć.
Co?
Dajcie się tepnąć do was.
Po co? Gdzie jadę już teraz do krów?
A ja zaraz jadę, jeszcze mam parę procent.
Ej, dajcie się tepnąć tam do was.
Przecież już na, do krów jedziemy.
I co ja mam robić?
Leżeć.
O, możesz myć sprzęt, ty.
A kupiłeś?
Właśnie idę kupić.
A co kupił?
Myjkę.
A, ciśnieniową.
Tu postaw, tu.
To odejdź mi stamtąd, masz.
Żeś postawił na środku.
Gdzie? Na, na środku, na boczku.
<laughs> Zaraz będą się kłócić.
Wiatraka? Nie, na, wi- na wiatraka nas nie stać.
Odepnij rozrzutnik.
A po co? Tak też pójdzie.
Nie pójdzie.
Pójdzie, pójdzie.
Pójdzie.
Na dachu postaw będzie najlepiej.
Dobra, schodzi. Z...
Nie da się.
Rozrzutnika myć nie musisz, bo przecież on się prawie wcale nie ubrudził. A to do dupy, ty, bo on po pierwszym rozrzutniku już powinien być cały upierdzielony.
No nie wiem, nie wiem takim pewien, ale spoko.
Obciążnik się nie umyje, nie masz co próbować.
Nie, umyję się.
Umyję.
Umyje się, ale jak go odczepię.
No.
Nie.
Tak, tak. Jak odczepię, to się tylko umyje.
Się nie potrzeba odczepiać. Umyję się tak.
Mi się tak nie chce, nigdy nie chciał umyć.
Bo
Gdzie jest myjnia?
Musiał być.
Gdzie jest myjnia?
Gdzieś przejechał, ja myję.
Tu jest myjka.
to nie w pięciu.
Tylko w dziesięciu może być?
Yy, czekaj, to tu... Dobra, niech tu sobie stoi ten ciągnik.
Daj to. Ja myję.
Ja, ja myję.
Ja myję.
Kupsa.
<laughs> Ej, a nagrywamy jeszcze w ogóle, bo nie wiem.
Tak, jeszcze leci czas. Jeszcze nagrywamy, nie?
To chyba jest, jest już ponad pół godziny.
No, to przyję, dobra.
No, więcej, więcej.
Więcej, więc to weź wysiądź tam. To chodźcie wszyscy do Wrolsza, nie? Tam zrobimy zakończenie. Wysiądź Wrolsz z ciągnika.
No poczekaj, niczym wy dojdziecie, to ja przejadę jeszcze.
Dobra, to biegniemy do niego, chodźcie.
Morgana.
Widzimy cię już.
Ej, jakiś debil na, na polu jeździ. Z widłami idziemy.
Z jakimi <laughs> widłami? Z widłami, z pochodniami i z grabiami, że na nasze pole wjechał. Nawet piły nie mam.
<laughs>
<laughs>
Uciąłbym mu łeb przy samej dupie. Ryba psuje się od góry i idzie aż do samej dupy. Jak to, jak to było gdzieś tam w necie. Dobra, wyłaź tego ciągnika. No to w dzisiejszym odcinku nie za wiele zrobiliśmy, no ale dobra. Wywieźliśmy trochę obornika, upierdzieliliśmy Lambo. Jak to każdy mówi.
No gdzie?
Patrz!
To zabiera Lambo. Oddaj mi Lambo!
Patrz, biją się o Lamborghini, ty.
Moje Lambo.
Czekaj, ja sobie objadę raz w koło.
Dobra, niech sobie prze-, niech się przejedzie. W następnym odcinku będzie wielkie oranie.
No i...
Także...
Nie wiem, bo ja jeszcze będę gnojówkę rozwoził.
Także żegna się z wami Bolo i ekipa. Na razie.
Cześć.
Siema.